Mamy nowość od Dainese, e, nowe trampki miejskie. E, pokazywałeś mi przed nagraniem, że z nową podeszwą, którą znamy, uwaga, z T C X-a, <laughs> to nie jest niespodzianka.
To nie jest niespodzianka. Uczą się od najlepszych.
E, mamy, co tutaj jeszcze?
No co mamy przede wszystkim? Michał, jak mamy białą podeszwę, jeśli chodzi o trampki, jeśli chodzi o poprzedni model Dainese, e, był problem, jeśli chodzi o ich brudliwość. Nie każdemu to przeszkadza, bo jak dla mnie to też dodaje troszeczkę charakteru.
Ale to jest prosty sposób na to. Jak ostatnio jeździłem na D R E, to po prostu tak sobie nogę ustawiasz, żeby się tarła po asfalcie i generalnie wycierasz <laughs> i masz białe na nowo, nie?
I co wyjazd, masz e, nowe buty. <laughs>
Nie, ale tak poważnie mówiąc, nie, jak trzecie nogą po asfalcie, to, to nie jest dobrze, to nie powinno tak być.
E, bynajmniej tu już fajna, jeśli chodzi właśnie o podeszwę, e, fajna chropowata powierzchnia. E, nie przetestowaliśmy tego jeszcze, ale Dainese obiecuje i jeśli chodzi o samą strukturę, z doświadczenia wiem, że tak będzie, że ten brud faktycznie nie będzie tak mocno się tutaj trzymał. Możesz sobie zerknąć w ogóle, zobaczyć tą strukturę, więc to jest, no chodzi o to, że jest właśnie taka, taka chropowata i, i to będzie robiło fajną robotę.
Taka jest. Ja wiem. Znaczy, wiecie co, ona jest ciut tak jakby już brudna na początku, a tak poważnie to jest takie pumeksowe troszeczkę.
Dokładnie.
Taka struktura, taka struktura pumeksowa, e, bardzo ciekawe swoją drogą, nie widziałem wcześniej takich podeszw. Zwróćcie też uwagę, jak ona jest wysoko obrana tutaj. Także ten but jest rzeczywiście mocno zabezpieczony. E,
Od groma wentylacji, tak jak widzisz, tu wszędzie mamy tę siateczkę, fajnie chowane sznurówki, nie będzie nam to biegało, latało, możemy sobie pod tym klikiem to wszystko ulokować, więc bucik zaprojektowany już na ten nowy sezon, robi fajną robotę i designerską, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i nie zabrakło tu też funkcjonalności, bo jak ktoś chce koniecznie białą podeszwę i żeby utrzymać ją w czystości, myślę, że to jest bardzo ważne, że ta struktura się tutaj pojawiła.
mhm. No i wzmocnienie do zmiany biegów. To też jest fajne, brakowało tego w poprzednich trampkach Dainese. Ja wiem, bo to mam na co dzień. Tutaj się niestety lubił ten trampek zdzierać. A te wzmocnienia myślę, że to jest wystarczająco, żeby tak się nie działo. Dainese metractive Air.
Dokładnie tak. Turbowentylowany trampek na dwa tysiące dwudziesty trzeci sezon z nowym logo, z troszeczkę nowym stylem,
Myślę, że na taką wieczorną jazdę po mieście od kawiarni do kawiarni na Diavelu, terroryzowanie <laughs> mieszkańców.
z bluzą, z naszą bluzą ukochaną.
E, tak, z bluzą od... Tak, Dainese Demon, to też Wam polecamy, umieścimy film w komentarzu.
Nawet kolorystyka się zgadza z tą czarną.
A tak, tak. I też y, taki design generalnie.
W tym klimacie.
E, a to też będzie, tak swoją drogą. E, I pokażemy Wam, jak ten Akrap pracuje. Chyba nie było głośniejszego wydechu jeszcze u nas.
Mówię to z bólem, bo moja V dwa na Akrapie była blisko, ale tu jest jednak głośniej. Słuchajcie.
Jak nie coś lepszego za jedną czwartą ceny. Nie, no aż tak źle nie jest.
<laughs> E, Słuchajcie, Dainese metractive Air to jest propozycja na ten sezon, na ten rok, na ciepłe dni. E, bardzo fajna. E, myślę, że warto się nią zainteresować. Możecie ją przymierzyć na żywo tam, o, na drugim piętrze w Moto Mio na Zakopiańskiej. Kamil w swoim królestwie tam na Was czeka, a jeżeli macie jakieś pytania o te trampki, zadajcie je w komentarzach, dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał i widzimy się w Moto Mio.